No ja pracowałam wtedy, jak mój mąż wymyślił, że bierzemy schronisko, to ja mówię, chcesz, to jedź sobie do schroniska, ja mam pracę, którą kocham, pracowałam w hotelu.
A czym się...
Największa taka zima, bym powiedziała, gdzie nas zasypało, po same okna, pod samą górę, tu wszystko mieliśmy ławki zasypane.
I właśnie jak ktoś prowadzi schronisko, musi te emocje przyjąć.
Mhm.
I...
Jak ksiądz w konfesjonale, <laughs> można powiedzieć.
Danuta Halasz jest dzierżawcą, zarządcą, gospodynią schroniska P T T K na Przełęczy Okraj. Już szósty rok tutaj jest. Pani Danuto, jak tutaj się Pani znalazła?
Dzień dobry, nazywam się Danka Halasz, od dwa tysiące trzynastego prowadzę to schronisko. Jak się znalazłam? Słuszne pytanie. To jest długi temat, bo tak naprawdę nasza przygoda z górami, jak się zaczęła kilkanaście lat temu, z mężem chodziliśmy po górach i tak naprawdę w Zygmuntówce stwierdziliśmy, że fajnie byłoby mieć schronisko, bo oni mieli rezygnować, później się okazało, że tam zostali dłużej. Zrobiliśmy akces do P T T K, do spółki i tak jakieś tam propozycje mieliśmy co jakiś czas.
A gdzie mieszkaliście wtedy, gdy się to decydowało?
W Poznaniu, w Poznaniu, cały czas w Poznaniu, na Smochowicach, to takie fajne miejsce, nie w centrum, tylko już na pograniczu miasta. No ja pracowałam wtedy, jak mój mąż wymyślił, że bierzemy schronisko, to ja mówię, chcesz, to jedź sobie do schroniska, ja mam pracę, którą kocham, pracowałam w hotelu, w recepcji.
A czym się... Mhm.
Też nieraz było trzeba coś tam w kuchni ugotować, wiadomo jak to w hotelu, mniejsze były, większe hoteliki. No i tak wyszło, że później prezes nam zaproponował to schronisko, przyjechaliśmy obejrzeć i w pierwszym momencie to taka reakcja nasza była, że raczej nie, zaniedbane, ciężko tutaj było na początku.
Nie było tutaj szczęścia do dzierżawców wcześniej.
Też nie było, no dokładnie, nie było szczęścia do dzierżawców.
Za bardzo.
No i taka pierwsza reakcja, nie bierzemy. No ale później po rozmowie z prezesem P T T K u, no może jednak, mówi, spróbujecie na rok. No mówię, no dobrze, no to spróbujmy na ten rok. No jak już zaczęliśmy, no to już tak zostało.
Pamiętam, że początkowo nie była Pani tutaj sama.
Tak, na początku miałam wspólnika z Poznania, Rafała, ale niestety Rafał zrezygnował dwa lata temu i wyjechał z powrotem do Poznania. No i zostałam z moją mamą sama teraz, no bo mąż też nie może być tu cały czas, bo tam mamy dom w Poznaniu. Syn mieszka w Poznaniu, no tak nieraz pomaga, się wymieniamy, odwiedzamy, ale to już takie zupełnie inne życie jest, na odległość trochę bym powiedziała.
A jak Pani sobie tutaj radzi?
No, latem jest lepiej, zimą troszkę gorzej, bo wiadomo, jak to zimą, jak nas nieraz zasypie, to podtąd, teraz śniegu było. To chyba był największa taka zima, bym powiedziała, gdzie nas zasypało. Po same okna, pod samą górę, to wszystko mieliśmy ławki zasypane, nie? No ale no co, no do pomocy bierzemy. Jakiś pracownik zawsze jest, na początku to sami, teraz to już tak trzeba jednak kogoś mieć, żeby pomagał. No i w drugim, w drugim budynku bacówka, pokoje do robienia. No troszkę jest tej pracy. Trzeba robić tak naprawdę wszystko. To nie...
I chyba trzeba tutaj być cały czas, prawda? To nie jest taki, taka działalność, którą można zarządzać na odległość.
No nie. Chyba że ktoś tu, no mówię, musi być jakiś szef na miejscu, jak to się mówi, żeby to jakoś funkcjonowało, nie? To coraz gorzej mi stąd wyjechać teraz tak naprawdę. No ale co zrobić, no? Jak już się zaczęło coś robić, ja już taka jestem, jak coś zaczynam, to kończę, <laughs> a nie, że przerywam i, i zostawiam.
A pomijając ten, tą, tą srogą zimę, która jest za nami, co jest największym tutaj problemem?
No. Co jest największym? Z ułatwień może powiem, że autobus jeździ od dwóch lat. Yy, od Karpacza przez Kowary, tu u nas ma przystanek i jedzie do Pecu pod Śnieżką. To są te ułatwienia, przez to chyba też trochę więcej ludzi chodzi, bo tu wysiadają. A co jest problemem? No zimą nie ukrywam, jak nas zasypie, no nieraz nie można wyjechać, ale w miarę szybko drogowcy się ogarniają i po tych akcjach różnych z telewizją, co była, że nie ma dojazdów i przyjeżdżają. No co jest problemem? No remonty nieraz jakieś trzeba robić, awarie zimą, pękła nam rura przy minus dwudziestu dwóch stopniach.
No właśnie.
Mieliśmy taki obóz z Poznania żużlowców, zgrupowanie, jak tu przyjechali, to uciekać chcieli <laughs> na początku, a później im się spodobało, było fajnie. No ale są takie momenty, że od razu jakaś awaria, z grzejników woda wylatuje, gdzieś tam coś zamarznie, nie wiadomo kiedy nawet. Nie ma super mrozu, a tu gdzieś tam przymrozi, bo tu te temperatury potrafią tak szybko się zmieniać, że nie wiem, od razu minus ileś tam, nieprzepalone, albo dobra, bo nie trzeba dzisiaj, nie? A tu się okazało, to było jeszcze jak miałam wspólnika, od razu w, w Andrzejki to było bodajże, rura pękła, cieknie wszystko po suficie, <laughs> mieliśmy ciepły deszcz normalnie. Także są takie różne niespodzianki. No, na zakupy to do Kowar, do Jeleniej Góry, coś tam przewożą też, wiadomo, nie? Jak się zamawia. Tu jest jeden sklepik, tylko jeszcze bardzo drogi na dodatek, po czeskiej.
Po czeskiej stronie.
Także goście jak przychodzą, to bardziej do nas, tutaj na jedzenie, do baru naszego. Także niedrogo mamy, staramy się, żeby to jakoś ludzie kupowali. Jeszcze ludzie mają zakorzenione w sobie coś takiego, że noszą ze sobą wszystko, nie? Wielkie plecaki.
A to tak trochę bez sensu, chociaż też różne są ceny w tych schroniskach. Nie, nie wiadomo, nieraz się gdzieś wejdzie i faktycznie jest bardzo drogo. To lepiej mieć swoje. Ale no jest tak często, że noszą swoje. Jak nie powiem, że coś tam mamy, to też przywożą samochodami, bo tu jednak jest ten dojazd autem, nie?
Są stali bywalcy?
Są już stali bywalcy, znajomi, zaprzyjaźnieni nawet bardzo. I to jest fajne właśnie, że no można sobie zaprzyjaźnić się i poznać dużo ludzi w tym schronisku, jakby nie patrzeć, nie? To jest ta przyjemność przebywania z ludźmi, chociaż nie zawsze jest fajnie. <laughs>
A co to znaczy, że nie zawsze jest fajnie? Bywają też tacy, którzy nie wiedzą, jak się zachować w górach, tak?
Są różni goście, tak. No, no bo jeżeli można dojechać autem, to ci goście są nieraz tacy wymagający, od roszczeniowi, że chcieliby nie wiadomo jakie warunki, a to jakby nie patrzeć, nadal jest schronisko.
Roszczeniowi.
I ja bym nawet jak jakieś remonty robię, nie chcę zmieniać tego jakoś tak y, drastycznie, żeby ten klimat zachować, bo już jest mało takich schronisk, gdzie jest klimatycznie naprawdę.
Mhm.
Bo wszędzie, gdzie się wchodzi, to już tak po remontach, tak sobie to różnie wygląda, jak obserwuję. A jednak y, no fajnie jakby przychodzą goście, a wiele się nie zmieniło, albo się nic nie zmieniło. Ja mówię, a no co, funkcjonuje tak jak należy, a co ma się zmieniać? Ważne, żeby był klimat chyba, nie? O to chodzi w tym wszystkim.
Oczywiście.
No.
A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o gości, skąd też przychodzą? Pomijam tych, którzy przyjeżdżają, ale z których kierunków przychodzą? Czy, czy z Lasockiego Grzbietu, czy ze strony czeskiej, z Kowar, ze Śnieżki?
Ci, którzy pieszo przychodzą, tak, różnie.
Tak, ci, którzy pieszo przychodzą.
Z Karpacza chyba najczęściej, z Kowar też przychodzą, bo nie chcą jechać autobusem, to przychodzą do nas pieszo. No i ze Śnieżki też, albo na Śnieżkę. Zostawiają tutaj auta na parkingu i idą na Śnieżkę wtedy.
Mhm. A Czesi też bywają?
To chyba najczęściej. Też bywają Czesi. Też mamy reklamę tam u nich, także może nie tak dużo, ale przychodzą. Bo to tak, tak naprawdę tych restauracji nie ma aż tak dużo, czy zaledwie takie większe, można powiedzieć. Często też się zamyka je, jak poza sezonem, no to przychodzą do nas też tak z drogi.
A jeżeli chodzi o tą turystykę plecakową, mówiła Pani, że sporo osób przychodzi tutaj właśnie z plecakami, z jedzeniem swoim, ale generalnie czy to zjawisko jakoś się odbudowało? Bo był okres, że ta turystyka już zanikała powoli.
Ja myślę, że od jakiegoś czasu to się ruszyło. Już nie wspominając, że na początku to nikt nawet do nas na kawę nie chciał wejść. No bo poprzedni dzierżawcy, no troszkę tam, nie ukrywajmy, zaniedbali. Opinie były takie sobie. I na tą chwilę to jednak wracają ci sami ludzie i z Kowar przyjeżdżają, jest zupełnie inaczej i przychodzą jednak, nie? Jakby na to nie patrzeć.
A czy bywa na Okraju taka nowa grupa turystów, powiedzmy sportowcy, którzy powiedzmy idą jakieś długie dystanse bądź biegną?
Rowerzyści, tak, rowerzyści, sportowcy. No jak wspominał pan, bo nie dokończyłam z tymi plecakami, no dużo ludzi jest na nocleg, którzy nawet przychodzą z ulicy, tak jak ja to <laughs> nazywam, bez rezerwacji żadnej. No i też oczywiście sportowcy na rowerach zjeżdżają, wjazdy różne na Śnieżkę. Też się zdarza, że wjeżdżają, chociaż z tego co wiem, to nie wolno chyba rowerem, ale jak już się rozpędzą, to, to i tam wjadą. No dużo jest rowerzystów. Moja mama zawsze płacze, że jej kwiatki niszczą <laughs> rowerami. Oni tak dbają o te rowery, że nawet do środka wjadą z tymi rowerkami.
W górach trzeba sobie pomagać. Czy pani ma takie kontakty tutaj z sąsiadami ze strony czeskiej i polskiej, że wspieracie się w trudnych momentach?
No. Yy, powiem szczerze, że jeżeli jest taka potrzeba faktycznie, no to mamy tutaj w infocentrum znajomą dziewczynę, bardzo fajna Lenka, jak coś potrzeba. No faktycznie są nieraz takie sytuacje. Tutaj w urzędzie, w urzędzie miasta też mamy znajomych. No jest kilka takich osób. Tu jest Amelkowa chata, tu też mamy sąsiada naszego. Jak jest jakaś potrzeba, to wiadomo, że zawsze człowiek... Staramy się ogarniać sami, ale różnie to bywa, nie? <laughs>
Pani Danuto, a jak się tutaj żyje w symbiozie z przyrodą, która panią otacza?
No to nawet słychać, <laughs> ptaszki śpiewają. No piękna jest przyroda. No tak naprawdę nie ukrywam, że zawsze marzyła mi się jarzębina na ogródku. Teraz jarzębinę mam tutaj przy drodze. Może jej teraz nie widać tak dokładnie, ale jak ona zakwitnie, to te owocki są, fajnie to wygląda. No, no jest przyjemnie. Nie ukrywam, że nie mam czasu za dużo siedzieć, tak jak teraz tutaj sobie siedzimy i pijemy kawkę, herbatkę. No to raczej tak się w biegu odbywa wszystko, nie? Bo wiadomo, to trzeba jechać na zakupy, to coś tam do urzędu załatwić. Jak jest chwila, tak na przykład poniedziałek, takie dni, yy, gdzie jest mniej turystów, no to sobie też mam co robić. Nie, to też mam co robić, nie mówmy, że nie. Ale to wtedy sobie, no, chociażby jakąś kawę z moją mamuśką wypijemy, sobie usiądę. Już na siłę nieraz mówię, zostawię te papiery i siadam, żeby po prostu... No i co jeszcze? Przychodzą zwierzaki, to też wiadomo, jakieś jelonki, sarenki.
Mhm.
Tutaj póki co kwiatków jeszcze nie wyżerają, ale tu tak sobie po rowach chodzą, fajne. No, zajęcy jest dużo. Co jeszcze?
Cietrzew jest, prawda?
Cietrzewia właśnie jest, tak. Szczerze nie widziałam jeszcze, no bo też nie mam czasu za dużo chodzić w góry, nie ukrywajmy. Ale są osoby, które widziały cietrzewia.
Bardzo ładny ptak. Nie ukrywajmy, jest ich chyba tylko z pięćdziesiąt sztuk tutaj.
Yy, a tak, Pani Danuto, a czy ruch turystyczny przez cały rok jest taki sam, skoro nie ma Pani dużo czasu w zasadzie nigdy, czy on się tak waha?
Bo już jestem taka, że nie potrafię usiąść i nic nie <laughs> robić, może stąd to się bierze. Ruch turystyczny waha się, zimą jest mniejszy, chociaż tutaj mamy te stoki narciarskie w Małej Upie dwieście metrów, czy może trochę więcej. Są stali klienci, którzy przyjeżdżają do nas, ale to tak nie, nie zawsze bywa, bo przyjeżdża ktoś z Karpacza, przez przypadek tu dojechał i się okazuje, że jest lepiej niż w Karpaczu na przykład mówią. Mniejszy ruch, spokojniej, fajne stoki. Tutaj mamy dwa stoki w Małej Upie. No i to najbardziej ściąga turystów, bo nie ukrywajmy, że zimą ludzie tyle nie chodzą, nie? Po górach co latem. Chociaż ja zawsze wolałam zimą chodzić. Jak jeszcze mogłam <laughs> chodzić po górach, nie miałam schroniska. Tam z mężem sobie chodziliśmy po górach zawsze zimą. No a teraz, no to wiadomo, ludzie boją się chodzić zimą po górach. No wolą latem jest po prostu i tych ludzi jest też więcej, jak wspominał pan wcześniej.
Ale to taki paradoks.
Był taki okres, że było mało, jest ich coraz więcej. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale po prostu,
Mhm. To taki trochę paradoks, że jak Pani nie mieszkała w górach, to miała Pani więcej czasu na chodzenie po górach, a teraz mniej, prawda?
no, ale tak zawsze mówię, że trzeba to zmienić, bo, bo szkoda tego czasu tutaj, nie? Żeby tak sobie nie pójść. No od czasu do czasu gdzieś tam wyjdę, ale to są takie naprawdę może raz na miesiąc, jak mi się uda gdzieś tam. Ale jak człowiek na Łysocinę na przykład, tutaj wzdłuż granicy, tam jest takie fajne zejście do Małej Upy, do Kostela.
I gdzie wtedy? To gdzieś tam, to gdzie jest?
To taka moja ulubiona droga, albo na rower do Kostela, to najbardziej tak. No ale no, zależy ile jest czasu na to, nie?
Mhm.
No, do Kowar na dół. Teraz jest autobus, to można to połączyć razem. Zejść sobie na przykład do Karpacza na dół, a wrócić autobusem.
W jedną stronę.
On jest co prawda trzy razy dziennie tylko, no ale to jest fajne rozwiązanie. Zawsze turyści do Pecu mogą podjechać sobie, zostawić tutaj auto, jak mieszkają, wjechać do Pecu, zjechać sobie, wjechać kolejką albo nawet pieszo iść tym szlakiem i później sobie na dół przyjść do nas z powrotem. Są różne opcje, bo to jednak dużo czasu zajmuje, nie?
Mhm.
Zależy ktoś też ile ma sił na wszystko, nie? Żeby to wszystko ogarnąć. Są starsi ludzie, młodsi, jak przyjeżdżają.
Zdarza się w kraju, że jakieś schronisko staje się puste, bo nie ma nikogo, kto by chciał je prowadzić. Czyli trzeba mieć jakieś predyspozycje, żeby prowadzić schronisko.
Myślę, że trzeba lubić ludzi przede wszystkim. Ja pracowałam w hotelu, w recepcji i jak zaczęłam tą pracę, To stwierdziłam, że to jest to, co ja chcę robić. A to było tak, jak miałam trzydzieści parę lat, chyba dopiero. No i tak naprawdę ja jestem po odzieżówce, po szkole odzieżowej. E, różnych tam i trochę jako krawcowa, i w biurze, zależy jak to tam bywało w życiu. I tak przez przypadek trafiłam do hotelu i powiem panu, że później stwierdziłam, że to jest jednak to, poznaje się różnych ludzi, nie jest taka monotonia, człowiek nie jest zamknięty jak w klatce, tak, w jednej firmie i się coś tam ludzi poznaje, tak jak tu, nie, na tej zasadzie. No kuchnię też mam obeznaną, bo, bo jednak to całe życie gotowałam, rozpieszczałam moich chłopaków w domu, a później im było ciężko, jak wyjechałam, <laughs> niestety. No i no przede wszystkim trzeba lubić ludzi, tak jak ja mówię, bo to się ma do czynienia cały czas z ludźmi i trzeba mieć cierpliwość anielską, naprawdę do wszystkiego.
Empatię też, prawda?
Mhm.
Ja słyszałem takie opinie od e, szefów schronisk, że e, ludzie przyjeżdżają w góry i są w górach, nocują w schroniskach e, i wtedy się bardziej otwierają. I właśnie jak ktoś prowadzi schronisko, musi te emocje przyjąć i
Mhm. Jak ksiądz w konfesjonale, <laughs> można powiedzieć. A to jest prawda, ludzie przyjeżdżają, czują się tu tak na luzie, przyjdą wieczorem, usiądą, zjedzą coś, wypiją jakieś piwo, bo to wiadomo, że to już są na wakacjach, tak? No i wtedy różne rozmowy są, to jest prawda i się otwierają, no.
między sobą też się otwierają chyba, prawda?
Dokładnie.
Jak tutaj się spotykają.
Tak, tak, można sobie porozmawiać i też przez to dużo jest takich ludzi już takich przyjaźni, co się między nami zawiązują też. No bo z nadmorza też dużo ludzi przyjeżdża. Z Poznania, ja jestem z Poznania i naprawdę co chwilę poznaniacy są u nas. Ja mówię, nie, nie uda mi się uciec przed Poznaniem, chociażbym chciała. Z Warszawy nie tak dużo, no z różnych zakątków, Bielsko-Biała, nie? Ale tak najwięcej chyba Poznań, Wrocław też dużo przyjeżdża tutaj. Chyba najwięcej Poznań i Wrocław, jak tak patrzę na tych gości wszystkich. A no to tak różnie z zagranicy też bywają właśnie, nie? Przyjeżdżają. No, ale no jest dużo fajnych ludzi, naprawdę i te znajomości pozostają, dzwonimy do siebie. Oczywiście nieraz nie ma miejsca, nie przyjmiesz mnie, no ja mówię, no, no na glebę gdzieś, a gdzieś miejsce, cokolwiek, gdziekolwiek, <laughs> żebym tylko mógł być, nie?
Na glebę też można, jeszcze ten zwyczaj przetrwał.
Też. E, tak, my mamy jeszcze zwyczaj kładzenia na glebę, także my nawet jako gleba używamy łóżek, bo mieliśmy za dużo i są na korytarzu, także też jest to jakiś plus, że ludzie mogą sobie po prostu, nie muszą na tych karimatach na podłodze spać, nie?
Mhm. Mhm.
No, no staramy się, no, żeby byli zadowoleni. W tamtym roku zrobiłam remont łazienek, ładnie wyremontowane mamy, bo już naprawdę były bardzo kiepskie. No to goście zadowoleni są, widzę, z tych łazienek. No też jestem dumna, że mi się udało <laughs> coś tam fajnie zrobić, nie?
Mhm.
No, od czasu do czasu no, robimy, no tutaj jakaś rura pęknie, to coś tam, no i niestety, no trzeba inwestować troszkę, żeby jakoś to wyglądało, a nie było przesadnie, tak z umiarem wszystko, nie?
Tak, tak, tak. Rozumiem. Chce Pani utrzymać klimat schroniska, a nie robić z tego jakiegoś luksusowego hotelu w górach.
Żeby było fajnie. Dokładnie. A różnie ludzie reagują. Niektórzy, a tylko łazienki wyremontowane, jak tam opinie różne.
Mhm.
No tylko, no ale co w tych pokojach więcej szaleć, tak? No to ma być klimat, że im trzeszczy gdzieś tam deski, że drzwi jak zamykają, wszystko słychać. No ale no, to jest klimat schroniska właśnie, to nie jest hotel, to nieraz ktoś przyjedzie i, i pomyli sobie miejsca, chciałby może do hotelu bardziej, no, no różnie ludzie bywają.
Prowadzenie schroniska to bardziej sposób na życie w Pani wykonaniu niż, niż biznes, prawda?
Yy, dokładnie, chociaż na początku miało być troszkę inaczej, ale też sposób na życie, bo jak miałam wspólnika, to miałam być na przykład dwa tygodnie tutaj w schronisku, dwa tygodnie w Poznaniu i to była taka odskocznia, a teraz to już się bardziej życie zrobiło niż odskocznia od życia. No ale ja mówię, jak już coś zaczynam, no to się przyzwyczaiłam do ludzi. Bardzo dużo znajomych mamy tutaj w Kowarach, w okolicach. Odwiedzają nas prawie codziennie, bym powiedziała. Yy, Także no, można się przyzwyczaić do każdych warunków. Tu jeszcze aż tak nie jest źle, są gorsze schroniska, gdzie nie ma dojazdu, tak? Nie można się nigdzie dostać, nie ma prądu, nie ma wody i jest problem. U nas jednak to wszystko jest, tylko, no, tylko się przyzwyczaić, tak? No ciężko było na początku, żadnych mechaników nie znałam, hydraulików, nikogo, kto by mógł nam pomóc w razie awarii. A na tą chwilę no jakoś to już mamy ogarnięte, chociaż ci fachowcy to są mało dostępni w dzisiejszych <laughs> czasach, bo mają pełno pracy. A tu jak jest awaria, no to, to trzeba się spieszyć od razu, nie? I później ręce składam do Boga, przyjedź, mówię <laughs> i rób mi człowieku, bo, yy, bo na przykład, no właśnie jak byli ci żużlowcy, to woda nam schodziła z poziomu i było zimno, a minus dwadzieścia dwa stopnie na dworze.
Mhm.
No i mój kochany hydraulik przyjechał i mi zrobił jak mógł, nie? <laughs> No bo co, nie było wyjścia. No, także jak się kogoś pozna, to też inaczej, nie? A jak się ludzi nie zna, to przyjedzie jeden z drugim, a to nie mam czasu, a to tamto.
Oczywiście. Mhm.
Także no zżyłam się już przez te lata, przez sześć lat nie powiem, bardzo z tymi ludźmi wszystkimi. Moja mama to już nawet do Poznania nie chce wracać, do tego stopnia. I nieraz się z niej śmieję, mówię, no to jedź sobie, odpocznij, a co ja będę tam robić? Jak, jak mi tu jest dobrze, nie? No nieraz narzeka, ale ogólnie widzę, że chyba Też się zżyła z tym miejscem, bo jednak trochę czasu już minęło. Co ona ma tam robić tak naprawdę?
A jak pani sobie wyobraża tutaj przyszłość, w ogóle swoją przyszłość tutaj? Czy, czy bierze pani pod uwagę jeszcze jakieś zmiany, powrót do dużego miasta?
Umowę to ja mam jeszcze na dziewięć lat.
Mhm.
I nie wiem tak naprawdę, jakby dzisiaj przyszedł czas, że ja mam podjąć decyzję, ja już się zastanawiałam. Nie wiem, no to dużo czynników na to na pewno wpłynie jeszcze w międzyczasie. Na tą chwilę pewnie bym się nie ruszyła nigdzie, ale w przyszłości, kto wie. Syn ma dwadzieścia pięć lat, dziewczynom już jest trzy lata. Ja już tak mówię, rodzą mi się jakieś wnuki może, nie wiem, <laughs> może mnie to wyciągnie z powrotem do Poznania.
Albo wnuczki będą tutaj przyjeżdżać na wakacje.
Albo będą przyjeżdżać tu, no ja nie wiem, no, no życie okaże. Ja nie mam, na tą chwilę ja nie mam pojęcia.
Mhm.
Jest jak jest, jest, no, no nie jest najgorzej, nie? No mówię, no człowiek się przyzwyczaja sobie jakoś tu. Jak jadę do domu, to już się nawet bardziej obco czuję teraz, no ale też jest fajnie, jak już dłużej posiedzę, jak mam taką możliwość, no to potem żal mi wyjeżdżać, no ale no, no trzeba jakoś to podzielić wszystko. Chociaż mój mąż mówi, ja mówię, chodź się zamienimy, ja pojadę do domu, a ty pojedziesz tu. Mówi, ja bym ci wszystko zepsuł, co ty tu stworzyłaś, <laughs> mówi.
Mhm.
Ty tu tak, tu, mówię, wszystko fajnie zrobiłaś, mówi, że ja nie mogę ci tego zepsuć, nie?
Mhm. Czy mąż panią odwiedza, ale mieszka w Poznaniu?
No. No mieszka w Poznaniu, no bo tam dom mamy i nie ma takiej możliwości, żeby to wszystko zostawić, nie?
Mhm.
Może kiedyś.
A jakie pani ma, pani Danuto, marzenia? Gdyby pani, wszystko od pani zależało, jakby pani pokierowała teraz swoim życiem?
Mhm. Jakie marzenia? Mi się zawsze ciepłe kraje marzyły. <laughs> A tu zupełnie na odwrót, bo tu jednak mamy zawsze chłodniej. Ale tak z upływem czasu to jednak ten klimat mi bardziej odpowiada, taki chłodniejszy. Jak jadę do Poznania strasznie gorąco, już susza taka, zupełnie inaczej się oddycha. Jak tu się wraca, to jednak lepsze są, latem przynajmniej, nie? Się żyje. A jakie marzenia? No nie wiem, no, no ciepłe kraje było takie marzenie.
No, ciepłe kraje to jest dobre marzenie.
Może kiedyś zrealizuję na starsze lata. No zobaczymy, no, co życie przyniesie. No, na razie jestem tu, oni są tam, odwiedzamy się. Teraz też syn był, bo miał urodziny. Tu mieliśmy taki zjazd rodzinny. Następny będzie, mąż będzie miał urodziny, pięćdziesiątkę. To też trzeba mu jakoś zrobić niespodziankę. No jakoś tak zawsze jakaś okazja, coś się dzieje.
A gdyby ktoś chciał tutaj przyjechać na parę dni, gdyby pani mogła polecić trzy miejsca do odwiedzenia w okolicy Okraju, to które by to były?
Po czeskiej czy... No bo to już bardziej po czeskiej wszystko się dzieje.
Obojętne. W zasięgu kilku godzin marszu.
Znaczy z taką wycieczką włącznie, tak.
Tak, tak w ciągu kilku godzin marszu.
No tam właśnie na Łysocinę z powrotem to mamy pięć godzin. Czyli to jest taki fajny spacer.
Mhm.
Nie jest za bardzo ciężki, bo to jest jednak, nie jest pod górę bardzo, tak delikatnie, to nie jest Śnieżka, nie?
Tak.
Tak delikatnie. Ostatnio ludzi wysyłam, przychodzą zachwyceni do Kostela z powrotem. Tam widoki na, w Małej Upie są przecudowne, fajne są naprawdę, także yy, a do jak, no to takie fajne miejsce naprawdę, żeby sobie pochodzić.
Mhm.
Moje na przykład ulubione, no bo jeszcze na, do Jarkowic jest fajne. Srebrny Potok jest tam, schronisko się dochodzi.
Mhm.
Ci Państwo właśnie też kupili, nie wiem czy będziecie u nich, bo to nie jest z P T T K u już to schronisko.
Mhm.
Yy, oni wykupili, już jest ich prywatne w tej chwili, z tego co wiem. I, i też jest do nich fajny szlak, to też tam się idzie kilka godzin.
Mhm.
No właśnie ta strona jest taka najlepsza do chodzenia, bo tu jest bardzo mało ludzi.
Mhm.
Tu wszędzie na Karpacz, na Śnieżkę to jednak tych ludzi dużo chodzi, a ta okolica nawet nie ma takich map za specjalnie precyzyjnych z tej strony. Ale bardzo fajne. Polecam właśnie tą stronę, jak najbardziej.
Mhm. Yy, chciałem też Panią zapytać o takie imprezy, które tutaj się cyklicznie odbywają. Przede wszystkim przejście dookoła Kotliny Jeleniogórskiej.
We wrześniu.
Jak to wygląda u Pani? Czy, czy schronisko jest otwarte? Czy Pani przyjmuje gości yy, również o takich nietypowych porach? Bo yy,
No ja się cieszę, że to się troszkę zmieniło, bo to przejście odbywało się zawsze nocą, ale teraz jest zakaz. Przez, y, do godziny bodajże dwudziestej drugiej muszą opuścić.
tutaj muszą do, dotrzeć.
No i muszą opuścić park już.
Tak.
Y, kiedyś chodzili nocą i my mieliśmy otwarte no, tak naprawdę do drugiej, trzeciej w nocy. Znajomi przyjeżdżali, pomagali nam. Też to był jakiś urok, ale rano to znów było trzeba pracować. To jakoś na zmiany, jeden kładł się spać, drugi zaczynał, pomagał coś tam.
Tak. Mhm.
A na chwilę obecną, no to jeżeli oni muszą być o tej godzinie, no to jak to się do dwunastej przeciągnie tu u nas, że ktoś zostanie tu góra, no to jest taka jeszcze względna godzina, bo często bywa, że ja siedzę do tej godziny, nie?
Mhm.
Tak do dwunastej, tak przyzwyczajona jestem. Wiadomo, rano ciężko później się podnieść, ale no takie życie w schronisku, nie?
Mhm.
Ktoś przyjdzie, się porozmawia. Także ogólnie yy, ta kotlina w tej chwili jest lepiej zorganizowana z tym czasem. I mamy dla gości, no zależy jak się umówimy z organizatorami, czy tam darmowe jakieś napoje, herbaty, przychodzą na jakieś zupki, czy tam konkretniejsze dania, z tym, że to menu jest już wtedy okrojone, bo za dużo jest ludzi, żeby wymyślać i oni nie mają czasu czekać.
Mhm. Tak.
To wtedy sobie już naprzód coś tam wstawimy.
Mhm.
czy jakieś bigosy, czy kiełbaski na ciepło, coś, co szybko idzie, nie? Nie, że jakieś schaby, że trzeba smażyć, mhm.
Tak.
dopiero robić, bo to kiedyś tak się zarżnęliśmy, że ci, kolejka była do drzwi tutaj i czekali, czekali, jak ktoś na przykład tylko po piwko przyszedł, nie?
Mhm.
Więc teraz to nam już tak sprytnie idzie, już po tylu latach, no już człowiek się uczy, jak robić, żeby to jednak ci ludzie nie musieli czekać za długo w kolejkach, nie?
Najlepiej szybko przyjść, wtedy nie ma problemu.
A to trzeba szybko chodzić, ale to nie każdy <laughs> ma taką kondycję, nie?
<laughs>
No, ja się zaniedbałam strasznie, nie mam kondycji w ogóle i rower już mam przygotowany i muszę zacząć dbać o siebie, bo no wieczorem już, nie ukrywajmy, nie chce mi się po całym dniu na nogach, nie?
Mhm. To najlepiej rano, jak jeszcze nie ma ludzi.
No, też dobry sposób, bo tak naprawdę jak się człowiek uprze, to wyjdzie na tą godzinkę.
Tak, godzinka dziennie wystarczy.
No, no, no. Także no trzeba troszkę zacząć sport jakiegoś uprawiać, a nie siedzieć tylko na miejscu. No.
Serdecznie tego życzę i bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Dziękuję za rozmowę. <laughs>